Opowiem o Jamesie Baldwinie, który zaliczany jest do stu najlepszych pisarzy w historii. James był gejem, James był czarnym gejem, w czasach, w których nie akceptowano ani jednego, ani drugiego. Debiutował w pięćdziesiątym trzecim roku, czyli jedenaście lat przed ustawowym zniesieniem segregacji rasowej w Stanach Zjednoczonych. Chyba nie muszę mówić, co tam się wówczas działo. I tak naprawdę nie był akceptowany ani przez białych, ani przez czarnych. Czarni mieli problem z jego stylem pisania, który był biały. Um, mimo to Baldwin zrobił karierę. Został szanowanym pisarzem, mimo tego, że chłopak pochodził z biednej, wieloletniej rodziny. Jak kiedyś powiedział, ludziom przychodzi łatwiej płacz niż zmiana. Z czym ja się absolutnie zgadzam. James nie płakał. James walczył. Safona, najsławniejsza poetka starożytnej Grecji. Polecam gorąco. Od niej pochodzi nazwa lesbijka. A to dlatego, że żyła sobie na wyspie Lesbos, na której to prowadziła szkołę dla młodych kobiet. I kształciła je w muzyce, poezji, grze na instrumentach, czymś tam jeszcze, ale przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale zawierała z nimi związki intymne i stąd ta nazwa. Niestety większość jej spuścizny literackiej została zniszczona przez Kościół, przez władze kościelne. Głównie dlatego, że była to em, liryka homoerotyczna i miłosna. Co ciekawe, nie była lesbijką, była biseksualna, miała dziecko, choć miłowała się głównie w kobietach. Witold Gombrowicz. Nie wiem jak wy, ale ja Witolda Ferdydurke było jedną z niewielu lektur, jakie przeczytałam w szkole z ogromnym zainteresowaniem. Dopiero w życiu dorosłym zanurkowałam w jego twórczość i w jego głęboką analizę psychologiczną człowieka, tradycji, utartych ścieżek, kanonów myślenia i postępowania, schematów tak zwanych. Był w niej wielkim buntownikiem od dzieciństwa tak naprawdę. W życiu dorosłym, w momencie, w którym wybuchła wojna, wyjechał z kraju do Argentyny i tam też został. A jego książki były niemile widziane w Polsce, ponieważ krytykował Rosję, krytykował Niemcy, ówczesna Polska, Niemcy, Rosję i ich poczynania, więc dopiero w czasie, w czasach P R L u zaczęto wydawać jego książki po ogromnych negocjacjach i to mocno ocenzurowane. Ze swoim biseksualizmem nie krył się. Mam tutaj nawet cytat. Gombrowicz mówi: tak, grzech, jeśli istniał, sprowadzał się do tego, że ja ośmieliłem się podziwiać młodość niezależnie od płci i wydobywałem ją spod panowania Erosa.
Pierwszą książką, w której otwarcie mówi o... w której otwarcie porusza wątki homoerotyczne, jest Transatlantyk. Świetna książka. Polecam. Witold.